Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Złote myśli.
Piotr Rosik i Wojciech Rudny. Od zera do milionera. Inspirujące historie ludzi, którzy osiągnęli sukces. Jay Abraham to człowiek zwany pierwszym marketingowym czarodziejem Ameryki. Magazyn Forbes, zaliczając go do pięciu osób na świecie, które mogą o sobie powiedzieć, iż są trenerami menadżerów, napisał o nim: to prawdziwy magik. Jako jedyny na świecie potrafi uczynić z kulejącej korporacji prawdziwego rekina biznesu. Abraham został konsultantem biznesu, zakładając firmę Abraham Group Incorporated. W ciągu ostatnich trzydziestu lat współpracował z dwunastoma tysiącami firm z czterystu sześćdziesięciu różnych branż. Tak, czterystu sześćdziesięciu. Wielu z jego klientów twierdzi, iż dokonał dla nich na polu marketingu prawdziwych cudów. Jest on prawdopodobnie najlepiej opłacanym konsultantem w U S A. Zarabia około czterdziestu tysięcy dolarów dziennie. Na liście jego klientów są takie firmy jak A T and T, Coldwell Banker, H and O, Holiday Inn, Microsoft, a nawet dziennik New York Times. Od dwa tysiące siódmego roku Abraham rozszerzył swą działalność na Chiny, wykłada między innymi w Shenzhen Special Economic Zone, specjalnej strefie ekonomicznej Shenzhen. Jay Abraham zarobił dziesiątki milionów dolarów, pomagając innym zarobić setki milionów. Mieszka z żoną i dziećmi w Kalifornii. Jay Abraham o sprzedaży. Prawda jest taka, iż wszyscy pracują w sprzedaży. Czymkolwiek byś się nie zajmował, potrzebujesz zdobywać klientów i sprzedawać. Na czym polega teoria koncentrycznych kół? Polega na zrozumieniu faktu, iż w jednej grupie klientów zawsze znajdą się kolejne podgrupy, na których można zarobić więcej i więcej. Oto moje trzy rady dotyczące sprzedaży. Po pierwsze, nie płać za reklamę, jeśli możesz płacić za rezultaty.
Po drugie, nie zadowalaj się wstępnymi wynikami sprzedaży. Po trzecie, stosuj teorię koncentrycznych kół w praktyce. Prawdziwe bogactwo zdobywa się w biznesie, opierając się na podpórce. Jest to związanie klienta z naszą firmą na więcej niż jedną transakcję. To daje zabezpieczenie na przyszłość. Wielu przedsiębiorców pakuje zbyt wiele pieniędzy w produkt lub usługę, zanim zbada realny popyt na nie. Osoba, która poświęca swe pieniądze i czas na promocję książki, staje się bogata. Osoba, która poświęca się pisaniu książki, jest i pozostanie biedna. Podobają mi się słowa Johna Caplesa: przetestuj wszystko na małą skalę, zanim wydasz pieniądze na dużą skalę. Prawda jest taka, że ludzie po cichu błagają, by być edukowanymi. Chcą wiedzieć coraz więcej o produkcie bądź usłudze. Jeśli zaczniesz edukować swoich klientów, twoje zyski poszybują w górę. Jaka jest najtańsza, najefektywniejsza i najprostsza metoda pozyskiwania klientów podobnych do tych, którzy przynoszą ci najwięcej zysków? To proste. Poproś swych klientów o to, by rekomendowali twój biznes swym znajomym. Jeśli nie masz kapitału, ale masz pomysł na biznes, zaoferuj w zamian za potrzebne ci towary lub usługi udział w przyszłych zyskach. To naprawdę się opłaci zarówno tobie, jak i twojemu wspólnikowi. Gdy twoja firma ma problemy, nigdy nie ukrywaj tego przed klientami. Powiedz im prawdę. Pamiętaj, iż do sprzedaży rzadko dochodzi przy pierwszej rozmowie. Nie poddawaj się. Dzwoń i rozmawiaj. Dziękuj za transakcję swoim nowym klientom. Utrzymuj kontakt ze swymi klientami, przedstawiając im nowe oferty i dziękując za transakcje zawarte w przeszłości. Wyślij swym klientom życzenia bożonarodzeniowe bądź urodzinowe. To sprawia, że czują się ważni i pamiętają.